Janusz i Grażynka w RMF FM.
Jak się masz, kochanie? A weź mi puść Jadwigę z sanepidu.
Bardzo dobrze się mam, ale za chwilkę. Za chwilkę.
Ale teraz, Boże, tak dawno nic fajnego w telewizji nie było, no.
Dobrze, ale chciałem coś powiedzieć, Grażynka, chciałem coś powiedzieć.
No.
Najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Kobiet.
<laughs> No, dziękuję ci bardzo.
No to...
Dziękuję ci, Janusz. Wiesz, nie będziemy się całować, pozwól, że Jadwiga zabroniła z sanepidu.
No, oj, Grażyna, no.
Ona powiedziała, niewskazane jest całować się z chłopem, a już z mężem to w ogóle.
Ojej, ta... Ta i pani Jadwiga z Słubic coś tam chlapnęła i to chyba ostro, żeby się nawet z mężem nie całować, żeby jak to określiła chłopa nie zarazić.
No.
A ty to na poważnie.
No, ja to na poważnie, wiesz? Ja biorę takie rzeczy na poważnie. Jak chcesz, to możesz mnie pocałować, wiesz.
No, przestań, Grażynka, przestań żartować.
Więc możecie nas wszyscy pocałować, wiesz. A co tam?
Ja ci prezent kupiłem, a ty tak.
O, to nowość jakaś.
Proszę, proszę.
A co to, Janusz, jest?
Butelka spirytusu, Grażyna. Będziemy się dezynfekować. To taki japoński sposób. Wiesz, że w Japonii z powodu tego wirusa podwoiło się zapotrzebowanie na polski spirytus. Tak.
A widzisz, Janusz.
A idę.
Czyli prawdę mówił rząd, że koronowany wirus jest szansą dla naszej gospodarki. No wiele krajów, Janusz, wiele krajów robi spirytus.
No. No.
Ale coś jest takiego w naszym, że to wzbudza większe zaufanie niż inne spirytusy. Jest w nim jakiś taki duch zaklęty walki i uporu pana prezesa w dążeniu do celu, wiesz?
No. Grażynka, może rozpocznijmy profilaktykę, co?
A ty to dla mnie kupiłeś czy dla siebie?
Dla ciebie, bo mi na tobie zależy, ale...
No ja nie piję psa, ale no dobrze to rośnie, ale to tylko w celach leczniczych.
No tak.
3 kropelki, co najwyżej, w celach leczniczych.
Oczywiście, że 3 kropli. 3 kropelki wody na szklankę spirytusu. Bo groźny wirus, Grażyna, wymaga zdecydowanych łyków.